Sprzęt sobie kupił.
Mm.
Dajesz, Michał, Michał, dajesz, dajesz go!
Gdzie tam dajesz? Co ty?
Bierz go, zobacz, tak!
Gdzie?
Lewą, lewą, lewą!
Gdzie tak namężono?
Tak to kurwa na pewno nie będę to pisał. A kurwa sobie tym bardziej. Wyjeb się, wyjeb się. Wyjeb się. Dobrze, ojej, urwi łańcuch.
No to jest zdrowa rywalizacja.
Z dźwiękiem nagrywasz, tak?
No jasne.
Dzięki. Ciekawe, któryś tu łańcuch urwie.
Jest jeden.
Tu jest jeden. Michał, kasuj go, oni puchną po kolei.
No żarek idzie.
Wycieczkę o 14 mamy, ty masz jechać.
Ej. <laughs>
Jest Rumek, kurwa. Dajesz, Rumek! Darek, nie jedziesz?
Rower mi zabrali. Bardzo jedzie chyba, mi się wydaje.
Mhm.
No co? Twardziej jeszcze jedź.
Ile mam do kulika?
Nie mało, nie dużo. Jedziesz, jedziesz!
Patrzę, karpik już ładnie leci.
Dajesz, Karpik, dajesz, dajesz! Jaka profesjonalnie. Dajesz, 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 dobrze, dajesz, dajesz.
O, nie zauważyłem gościa.
Czy tam z dwóch stron podjeżdżają go.
Dubla wezmę.
Dawaj, dawaj! Nagrywam cię!
Ale nie, to ja kurwa nie jadę więcej.
<laughs> Dawaj, dawaj.
Tak mnie skurcze łapy w nogi, że... Ktoś pojechał? Nie. Bardzo aniarek jedzie moim zdaniem. Ale zawsze gdzieś piweczkę piję, nie?
No.
Z Red Bullikiem. I on postawił żubróweczkę z jabłkową. Jak nie wiem. Człowiek pierwszy kieliszek i od razu.
To też się strasznie kurwa. Jedziesz! Patrz, nie ma go, cały czas go nie ma. 40 sekund.
Skurwiel mocny.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Uciekaj, bo grupa później będzie szła.
Kurde, tak skurcze łapy. Uśmiechnij się!
Nie, najpierw jechał.
Jedziesz jako trzeci!
Najpierw jechał. Dawaj, dawaj! Arek trzeci. Dawaj, dawaj, czwarty jesteś, ale swojej drugi. Dobrze, Marek! Wyprzedził.
A Arka nie ma jeszcze.
No jak no? A to kto?
O kurwa, przepraszam. Jest, jest, jest dobrze, spokojnie.
Czyli co?
Jedziesz, jedziesz, zajedź go!
Oj,
Kręcisz, Robert, kręcisz!
Na mecie Guzikowski Cezary i
O nie.
Rafał Robert Kura.
Arek.
Za trzecie miejsce nie ma. Za słaby start. Przywrotka.
Wszyscy tacy groźni. Roman, masz tam na liczniku? Jakie miałeś tętno?
Tutaj?
Ile miałeś? Powiedz, powiedz.
Cześć, zaraz. 400 coś, zaraz, zaraz.
No to zobacz. I co, ile miałeś? No powiedz.
Zaraz muszę zobaczyć.
Znajdź.
470 nawet.
470? Pokaż.
Zobacz, jak nie wierzysz. Zobacz. Ten to 470. Widać?
No.
A średnie?
Dobry jest.
Czy a średnie? 167. Jaka różnica duża.
Nieźle, Roman.
No już, chłopie. Połączenie niedobranych 8.
Jednak mała korekta, 470.
Lekko dołożyli, bo w całym wyścigu pierwsze trzy miejsca przypadły Seniorom, w cudzysłowie.
Seniorom.
Seniorom troszkę starszym. I dlatego od nich zaczniemy zakończenie mistrzostw, czyli kategoria 30 lat i starsi. Pierwszy, nie tylko w kategorii ogólnie, pan Marek Kulik. Zapraszam. Gratuluję. W twoje ręce. Drugie miejsce pan Michał Małysza. Jeśli dobrze przeczytałem, jeśli nie, to proszę mnie przepraszam. Gratuluję. I trzecie miejsce pan Arkadiusz Kraska.
Gratuluję. W młodszej grupie pierwsze miejsce pan Łukasz Karp. Zapraszam. Drugie miejsce Michał Stębis. Gratuluję. I trzecie miejsce, żebym nie skłamał, Tomasz Sawicz. Gratuluję. I teraz, jeśli pozwolicie, podsumujemy sobie całoroczny cykl. I jak wiecie, zaczynaliśmy Open i Open kończymy. Dodatkowo jest grupa 30 lat i starsi. Open nie startujący ostatnio z powodu przejścia bez mała na zawodowstwo. Pan Tomasz Bala, zapraszam. Ale sobie wypracował taką przewagę, że już mógł tylko kibicować. Na drugie miejsce ostatnimi bardzo dobrymi startami awansował pan Marek Kulik. Brawo. I trzecie miejsce, chociaż też się ostatnio obija, Rafał Wieja. Gdzieś tu był dzisiaj. Jakby startował, może by obronił wyższe. I kategoria 30 lat i starsi. Tak jak w Openie poszalał, tak i w kategorii też się przebił z dalekiego na pierwsze miejsce pan Kulik.
Brawo!
Opa. Drugie miejsce pan Romuald Pruszyński, zapraszam.
Roman!
Romuś!
Brawo!
Bronił się dzielnie, ale na finiszu nie dał rady. Chyba że wolisz to. Do wyboru, torba czy to. Proszę bardzo. I trzecie miejsce rzutem na taśmę pan Kraska. Dzisiejszym występem sobie załatwił. Bo w planie tak nie było wcześniej.
No nie.
Panowie, tradycyjnie mogę prosić? Jakbym mógł prosić, tak przytulić trochę na zakończenie sezonu.
Dobrze, że Roman wziął torbę.
Tam
Uwaga panowie, ptaszek leci. Stop.
O.
Dla reporterów jeszcze nie, bo jeszcze robią.
Dzięki. Tak jest. Dziękuję ślicznie panowie, gratuluję.
Idziemy na wódkę.
I zapraszam.